Dla wspólnoty Betlejem był to dzień wyjątkowy, dzień szczególnych uroczystości. Oto 15 sierpnia do wspólnoty przywieziono peregrynującą po Polsce relikwię świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Sam relikwiarz jest wyjątkowym i oryginalnym dziełem sztuki, równie oryginalne i zaskakujące są jego losy.
Relikwiarz jest prezentem narodu brazylijskiego dla świętej Teresy i dla bazyliki w Lisieux. I on od 30 lat pielgrzymuje, od 94 roku pielgrzymuje razem z relikwiami świętej Teresy po całym świecie. Był już prawie na wszystkich kontynentach, był podejmowany przez bardzo prostych ludzi w prostych miejscach, ale też przez głowy państw. Teresa pielgrzymuje i jakby realizuje to swoje marzenie, żeby być misjonarką na wszystkich kontynentach od początku świata aż do jego zakończenia. Z takich technicznych ciekawostek to relikwiarz jest bardzo ciężki, bo waży prawie 140 kg, musi go nieść sześciu panów. Wczoraj ten relikwiarz wnosiliśmy do domu sióstr Matki Teresy z Kalkuty. Pojawił się taki problem, że okazało się, że wszystkie drzwi są o 5 centymetrów za małe w stosunku do wielkości relikwiarza, więc trzeba było relikwiarz wstawić przez okno i to było karkołomnym wydarzeniem. No jeżeli chodzi o część relikwii, to w relikwiarzu główną częścią to jest piszczel świętej Teresy, tak? Czyli ten, który stanowił część nogi, a ona dużo w życiu się nachodziła, no więc pewnie też nie bez przypadku taka właśnie część jej relikwii znajduje się w tym relikwiarzu.
Święta Teresa jest patronką wspólnoty Betlejem. Mawiają tam o niej, że jest też wspólnoty najprawdziwszą przyjaciółką.
No, to byłoby dobre pytanie do Teresy, bo mamy taką teorię, że to nie my sobie wybieramy świętych, tylko święci nas. Czyli z jakiegoś powodu Teresa nas wybrała, została nam dana w prezencie. Na pewno jej sposób życia, pomysł na życie, duchowość bardzo odpowiada temu, co my robimy, jest dobrym orędziem dla ludzi ubogich. Właśnie dzisiaj ksiądz Mariusz mówił na kazaniu o wynalazkach Teresy. Myślę, że to są wynalazki uniwersalne, ale szczególnie z nich mogą korzystać ludzie ubodzy. I myślę, że dzięki temu my ją lubimy, a ona nas.
Indywidualnym modlitwom wiernych przed relikwią towarzyszyła wieczorna msza święta. Przewodniczył tej mszy świętej ks. biskup sosnowiecki Grzegorz Kaszak. Homilię wygłosił karmelita bosy ojciec Mariusz Wójtowicz. Kult świętej Teresy z Lisieux jest dla chrześcijan szczególnie istotny.
W kazaniu było powiedziane, jak wiele od tej młodej zakonnicy, która zmarła mając 24 lata, możemy się nauczyć. I myślę, że mimo, że żyła bardzo krótko, ale tego, co nas dla współczesnego człowieka, co nas uczy, no to jest coś fantastycznego. Mowa była o prostocie na przykład, mowa była o tym, żeby mieć pragnienia, marzenia, Mowa była też o tym, nawiązuję do kaznodziei, ażeby nie biadolić i nie narzekać, co jest niestety naszą wadą narodową. Ona, mając niełatwe życie, nie narzekała. Z optymizmem patrzyła w przyszłość. I myślę, że jak przyjrzymy się jej życiu, to chociażby patrząc na te jej cechy, bardzo wiele skorzystamy.
Uroczystości zamknął koncert Kuby Blokesz Trio. Artyści rozpoczęli to koncertowanie ujmującą pieśnią do brata Anioła, który zna nasze słabości i prowadzi nas za rękę. Ważne jest to, że z początkiem XVII wieku Kościół zabronił pod groźbą ciężkich kar wystawiania do publicznej czci relikwii fałszywych czy budzących wątpliwości. Nie dziwi więc, że wierni z wielką żarliwością i ufnością zanoszą swe prośby przed wszelkie relikwie.
Strażniku mej duszy, domem Twoim niebo, gdzie wiecznego Boga oglądasz tak blisko. Schodzisz na ziemię, by być dla mnie światłem, bratem pocieszeniem, moim przyjacielem.